Cześć kochani, robimy jogurt grecki, który wymaga podgrzania mleka do temperatury 85 stopni, a potem ochłodzenia do 35, wsadzenia go do słoiczków i do tego urządzenia, które podgrzewa to przez 3 do 10 godzin. W tych słoiczkach mamy kulturę, w tym jest taka trochę droższego jogurtu, w tym <laughs> trochę tańszego. Zobaczymy, który wyjdzie smaczniejszy. Tu trzeba mieszać, żeby się nie zrobił kożuch. Do tych studzienek trzeba trochę wody nalać. No i czekamy. Krakowskim targiem jakieś 4-5 godzin.